Witam z powrotem po kilku dniach przerwy. Dzisiejszy materiał będzie poświęcony mojej kolekcji komiksów. Zapraszam do oglądania. No to na początek weźmy polski tytuł, czyli Tytus Romek i A'Tomek, autorstwa Papcia Chmiela, świętej pamięci, księga dwudziesta szósta. Komiks myślę, że jest bardzo w porządku. Tutaj Tytus, wpadając do rzeki, udał się do, to znaczy się bardziej przepłynął do krainy płynącej, płynącego mleka, czy jakoś tak to się nazywało. No jakoś tak niewiele czytałem, ale myślę, że komiks jest fajny, w porządku i to bardzo. Co ciekawe, Tytusa Romka i A'Tomka poznałem dzięki filmowi animowanemu Tytus Romek i A'Tomek wśród złodziei marzeń. Swoją drogą polecam. Przechodzimy dalej. Chcielibyście zapytać, co tam jest w tym pudle? To proste, komiksy, ale takie zupełnie inne. Mianowicie są one z Japonii i jest to manga pod tytułem Koe no Katachi. W Japonii, pfu, <laughs> przepraszam, w Polsce znane jako Kształt twojego głosu. No, powiem, że tytuł zrobił na mnie wrażenie. Podobało mi się to, jak właśnie Shoya, e, no najpierw Shoya był łobuzem szkolnym, gnębił e, Shoko. E, tutaj właśnie, jak zauważyliście, z uderzenia jest wulgaryzm, ale nie zwracajcie uwagi. Mangę się czytało dosyć dziwnie, bo od prawej do lewej, a standardowo w komiksach jest od lewej do prawej. Więc co sądzę? Komiks myślę, że jest fajny. Jak to mówiąc wiernie, podobało mi się to, że najpierw, znaczy tak, najpierw Shoya, czyli główny bohater mangi, był chuliganem. Kilka lat później stał się już nieco lepszy. No i zaczął mieć coraz taki bliższy kontakt z Shoko. Oczywiście czytałem wszystkie siedem tomów i myślę, że jest godny polecenia ten tytuł. A, i jeszcze oglądałem właśnie ten film animowany na podstawie mangi, anime, o tym samym tytule. Jest tak samo dobry co komiks. Tak więc myślę, że warto obejrzeć. A więc zamykając to pudło, przejdźmy do uniwersum D C. Witamy w D C Universe, konkretnie w wielkiej kolekcji komiksów D C Comics z dwoma częściami Batmana Hush Jima Lee.
Jest to jeden z lepszych tytułów, jaki czytałem. No, fajny, spoko, podobał mi się ta właśnie stylistyka. No, fajnie rysował. To było, ten komiks jest właśnie z lat dwutysięcznych. W dwa tysiące trzecim roku został bodajże wydany. No, pojawia się właśnie nie tylko Batman, ale są inne ważne dla tego komiksu postaci, jak Catwoman na przykład. Antagonistów też nie brakuje. Seksownie narysowana Poison Ivy. A wśród jeszcze postaci pozostałych są między innymi Huntress, Killer Croc, Hush też pojawia się, Harley Quinn czy Joker. Zaraz wam pokażę. Tutaj o, Harley. Tutaj galeria okładek i o, Joker, który mówi: tak się robi wejście i śmiech. Tutaj martwy Tommy Elliot, który został postrzelony. Tutaj kontynuacja. Popatrzcie, jak naprawdę nieźle Batman go obija. No, obija jego mordę. Tyle krwi mu się polało z zębów, z nosa. E, co dalej? Nightwing też się pojawia, jeszcze Człowiek Zagadka. Człowiek Zagadka też jest. Rash, y, Ra's al Ghul, bardziej Ras al Ghul. Całkiem niezły pojedynek na miecze. Y, Robin. Hush. Podobno e, różni goście wcielali się w tego oto złoczyńcę. On jest tak bardziej antagonistą. Można powiedzieć, że Hush to główny antagonista całego, całego Batman Hush. To jest ostatni z nich. No, ostatni z gości, który był Hushem. Pod koniec jest właśnie jeszcze dosyć taka długa rozmowa Batmana i Człowieka Zagadki. Tutaj w polskiej wersji wymawiany został jako Riddler, tak jak w najnowszym filmie o Batmanie.
I tak się kończy. Podoba mi się, jak właśnie u Batmana widzimy białe oczy, no kiedy chowa się w cieniach. No, myślę, że warto przeczytać ten komiks. A teraz przejdźmy do uniwersum Marvela, czyli mojego ulubionego. Zacznijmy od hiszpańskich, meksykańskich wersji komiksów. Pierwszym z nich jest Spider-Man Deadpool. No, bardzo fajny, okej, spoko komiks. No, nie tylko pojawia się najemnik z niewyparzoną gębą, ale również Miles Morales. Jest też Zielony Goblin, nawet Mysterio pojawia się. He, fajne bugi ma. Tutaj mamy Mysterio. Zium, wjeżdżają do akcji. Całkiem spoko. Old Man Logan, staruszek Logan. No to jest taki już nieco poważniejszy, trochę brutalny komiks. Bolesne, co nie? W każdym razie tak musiało być. Civil War dwa. Jakoś tak rzadko go czytałem. Ostatni Infamous Iron Man, czyli seria, w której Do- Victor Von Doom, znany pod pseudonimem doktor Doom, ma kostium, raczej zbroję podobną do Ironmana. Dobrze. Przejdźmy do klasyki Marvela. Pierwszy tytuł, jaki dostałem z tej serii, to Wojna Nieskończoności. Jeden z klasycznych komiksów, ale za to jest podobno świetny. Podoba, podobało mi się to, że w tym tytule występuje sporo postaci. Trochę chyba nic nie widać. Dajcie mi sekundę. Dobra, już jestem. Wybaczcie, że nic prawie nie widać, ale taka jest kamera. W każdym razie podobało mi się to, że jest bardzo dużo postaci. Nawet nie mogło zabraknąć jeszcze innych, takich jak Galactus, Thanos, Magus, czyli można powiedzieć główny antagonista całego tego komiksu i tym podobne. Poza tym myślę, że warto przeczytać ten tytuł. Ten uśmiechnięty Magus.
Jest też jeszcze e, taka jakby historia Thanosa, a raczej przeszłość z małą Gamorą. Przepraszam ponownie za jakość. O, proszę. No, myślę, że warto przeczytać Wojnę Nieskończoności. Ko- drugi komiks z tej serii. Dostałem na Wigilię Spider-Man Todd McFarlane. Bardzo podoba mi się ta stylistyka, te duże oczy. Tutaj właśnie od Mikołaja prezent. Skoro jest taka kiepska jakość, to dajcie chwilkę. No nie wiem, czy jest jakoś dobrze, ale dobra, się tym nie przejmujcie. W każdym razie podoba mi się ta stylistyka Spidermana. Ma fajne, duże oczy. Komiks jest no dosyć mroczny. Tak jak właśnie na przykład e, Lizard potrafi być no dosyć straszny. E, w komiksie jeszcze pojawiają się gościnne postaci, takie jak Ghost Rider. Domyślam się, że nie jest to e, ten Johnny Blaze, a raczej Danny Ketch. E, pojawia się również Wolverine. Klasyczny strój Tiger Stripe. Oraz jeszcze gościnnie Spidey pojawia się w X-Force podczas walki z Juggernautem, pomagając im. I to tyle z klasyki Marvela. Teraz przejdźmy już do ostatniej, jaką jest Marvel Fresh. Proszę bardzo. Zacznijmy właśnie od pierwszego komiksu, czyli Amazing Spider-Man Powrót do korzeni Nicka Spencera. Stylizacja, a raczej styl rysowania Ryan Ottley. Kto jest fanem serii komiksów Invincible, ten na pewno rozpozna, że to ten właśnie rysownik. No, fajny komiks. W jednym z rozdziałów, że tak powiem, pojawia się e, powiedzmy jakby sobowtór Parkera. Tutaj w stroju Spidermana całym.
No, myślę, że fajny, przyjemny, bardzo przyjemny do czytania. O, teraz się zrobiło lepiej, nareszcie. No, a co sądzę o stylistyce Ryana Otleya? No, myślę, że wypada nie najgorzej. Tutaj Peter i Spidey. Był też fajny moment, w którym nareszcie powracają, no w końcu powracają, to znaczy się łą- no, łączą, łączą swoje ciała, no już z powrotem, z powrotem normalny Spidey. To tyle, co pokazałem. Z kolei Venom Donny'ego Catesa to już jest bardzo, bardzo dobry komiks. Naprawdę. Jest mroczny, taki horror trochę. No, nie tylko w filmie Venom jest głównym bohaterem, ale również w komiksie. E, bardzo fajny, mroczny, jak wspomniałem. Pojawia się tutaj Miles Morales. No jeszcze taki sztos. No moim zdaniem to był sztos, gdy w komiksie jest Knull. Bóg symbiontów. God of Symbiotes, Symbiotes, God of Symbiotes, Knull. No, straszny. Ła. W tym tronie wygląda zarąbiście. Tutaj e, Stwórca, tak się nazywał, alternatywna wersja Reeda Richardsa z Fantastycznej Czwórki. E, w komiksie pojawia się również ojciec Brocka. Nazywał się Karl. No, taki trochę, taki trochę, no, cham z niego. Trochę, no, no jeszcze raz, jak wspomniałem, cham trochę z niego. Ale myślę, że Brock, raczej Eddie jest lepszy. Jeszcze w tym tytule pojawia się jego syn. Tak, zgadza się. Venom ma syna. E, o, to jest ten chłopiec. Proszę. Nazywa się Dylan Brock. Tak, syn Venoma.
Tutaj jeszcze strasznie poobijany. No, zapewne Carl to zrobił, czyli ojciec Ediego. Ten moment. No, jeszcze tutaj zatrzymując ojca, żeby nie, żeby chyba, chyba zatrzymał go chyba po to, żeby nie skrzywdził Dylana. Proszę bardzo, jeszcze tutaj się znajduje. No, całkiem nieźle wściekły Brock, Eddie. No i to tyle. Naprawdę, ten Venom Donny'ego Catesa to jest jeden z najlepszych komiksów, jakich warto przeczytać. Powtarzam, Venom to jest jeden z najlepszych komiksów Marvela ever. No, naprawdę, warto go przeczytać. I to by było na tyle. I tak oto zaprezentowałem moją kolekcję komiksów. A wy, jakie najbardziej lubicie? Dajcie znać w komentarzu. Zostawcie jeszcze lajka i suba, aby mój kanał mógł się rozwijać. Widzimy się w następnych filmikach lub w następnych materiałach. Do zobaczenia!